Hej widzowie! Naszym rywalem jest mistrz FIDE z rankingiem prawie dwa tysiące pięćset. Jestem prawie pewien, że już grałem z nim. I uderzymy agresywnie. Atak centralny, uderzamy hetmanem w D cztery, skoczek C sześć, tutaj zwykle jest zgrywany, cofnę hetmana na D trzy. I to jest właśnie ta zaskakująca część, bo większość graczy na skoczek C sześć, na atak na hetmana, cofa się hetmanem na E trzy i to jest dosyć dobrze rozpracowana linia, natomiast hetman D trzy jest tutaj spotykane bardzo rzadko. Tutaj ludzie intuicyjnie grają właśnie w ten sposób, co mój przeciwnik. Teraz robią roszadę, ja robię długą roszadę i zwykle wieża E osiem tutaj wchodzi, na wieża E osiem mam skoczek E dwa. Czasem, ok, to ja mam skoczek E dwa i tutaj D sześć zwykle ludzie grają, żeby rozwinąć gońca, aczkolwiek to wszystko wchodzi w całkiem fajne pozycje dla białego. Takie intuicyjne granie nie jest tutaj dla czarnego najlepsze, jak się zdaje. No i tutaj większość ludzi gra D sześć. Możliwe jest też zagranie skoczkiem na E pięć, ale wydaje mi się, że po skoczek E pięć mam po prostu skoczek G trzy, hetman G trzy, przepraszam, z atakiem. Co po skoczek H pięć trzeba tylko wiedzieć. I poszedł tędy rywal. Ok, rywal zagrał tędy, czyli hetman G trzy, skoczek H pięć i hetman H trzy z atakiem na tego drugiego skoczka. No to gram w ten sposób. Atak na skoczka. Rywal tutaj cały czas atakuje. Będę bił skoczkiem, jeśli rywal mnie tutaj zbije. I co teraz bym chciał zrobić? Myślę, że bym chciał pójść pionkiem na F cztery i atakować rywala tutaj na skrzydle królewskim. Chciałbym naprzeć właśnie tymi pionkami. Może tutaj rywal będzie próbował skoczkiem na C cztery, ale jak ja pójdę tymi pionami do przodu, właduję sobie skoczka do centrum, poszło D sześć i normalnie bym chciał tutaj rywala wiązać, może to jest dobra myśl. No zwiążmy rywala, jak mnie tutaj zbije, wezmę skoczkiem i tutaj na tym związaniu będę go ostro cisnął. Teraz to w ogóle grożę F cztery i E pięć. F cztery, skoczek się odsuwa E pięć, pionek bije, pionek bije. Pionek nie może zbić w ogóle, bo tu jest związanie. Więc bardzo nieprzyjemne związanie dla rywala. Grożę natychmiast zagraniem skoczek E pięć i wykorzystaniem tego. Jeśli skoczek wejdzie do obrony skoczka, dobra, zbił rywal, to mi nawet pomaga, bo biorę skoczkiem i jestem bliżej wejścia na E pięć, na D pięć ze związaniem. Grożę F cztery, E pięć, grożę zdobyciem tego skoczka. H sześć nie broni rywala, ponieważ mogę zbić gońcem. Skoczek H pięć.
I co? I hetman G pięć z propozycją wymiany. Po wymianie skoczek stoi na beznadziejnej pozycji. Dobra, i poszedł goniec do ataku, ale ja mam już teraz F cztery. Jest atak na tego skoczka, a jak skoczek się odsunie, to mam E pięć i nie można tego zbić. Wygląda to bardzo dobrze dla mnie. Na razie. Na razie to wygląda naprawdę bardzo dobrze. Jeśli skoczek się wycofa na pole na przykład G sześć, to mam nawet taki ruch jak F pięć z widłami. Skoczek atakuje hetmana. To mogę zbić hetmana, on bije hetmana, ja biorę skoczka, on odbija figurę i ja zdobywam następną figurę. Przeciwnik bierze, goniec do akcji, atakujemy króla. Myślę, że tutaj przeciwnik pograł bardzo e, pasywnie. Albo wydawało mu się, że nie pasywnie, no bo wszedł tym skoczkiem do centrum i zaatakował. Widzowie, wygrana z mistrzem FIDE w dwunastu ruchach. Jest, dobra. Wracamy na dwa trzysta pięćdziesiąt. Analiza. Perfekcyjna partia, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent. Zagrałem po prostu perfekcyjnie na mistrza FIDE. No nie spodziewałem się, że mistrza FIDE z rankingiem prawie dwa tysiące pięćset rozwalę w dwunastu posunięciach. dwa osiemset pięćdziesiąt dokładność według silnika, więc mistrz FIDE rozjechany w niecałe pięć minutek. Analizujemy tę partię. Takiego rankingu to ja już chyba z pół roku nie miałem, ale fajnie, fajnie, wracamy do wysokich rankingów. W ogóle wbiłem do tej pory, wbiłem dwa czterysta w Blitzu, wbiłem zaraz potem dwa czterysta w Bulecie, no to nareszcie <laughs> mam nadzieję, że pora na tego Rapida. Jak będziemy mieli dwa czterysta we wszystkich rankingach, to będzie naprawdę super, będę przeszczęśliwy. I goniec B cztery to jest najbardziej popularny ruch, bo e, wydaje się naturalny, tylko że po goniec D dwa moja pozycja jest naprawdę dobra i mamy przeciwne roszady. E, Dzięki przeciwnym roszadom jestem w stanie bardzo mocno atakować przeciwnika na skrzydle królewskim. On za to powinien mnie atakować na hetmańskim. I no i tutaj zagrał wieżą. To jest E, ruch, który w moich, według moich notatek jest najlepszy. Jest skoczek E dwa, ruch bardzo e, no taki obronny. Zwykle w tych wariantach, jeśli przeciwnik nie gra tą wieżą, to można atakować go już na skrzydle e, królewskim, grać przez F trzy, G cztery, H cztery i ostro jechać go po prostu już na skrzydle królewskim. Natomiast po wieża E osiem jest mocny nacisk na pionka E cztery i trzeba troszeczkę ustabilizować jeszcze figury, więc zagrałem tędy. I tutaj tak, tutaj ruch przeciwnika e, wchodził pod mocny atak. No i tutaj właśnie jest ta linia, tutaj jeszcze mi przeciwnik bardzo pomógł i, i zdecydował się poddać, no bo widzicie, tutaj silnik pokazuje plus trzy dla mnie, więc nic dziwnego, że rywal się poddał, po prostu gram za chwilę E pięć i nie można zbić pionkiem.
Ponieważ jest tutaj związanie, tutaj jest drugie związanie, no i przeciwnik po prostu nie jest w stanie się z tego wszystkiego wyplątać. Za to, co powinien przeciwnik grać, przeciwnik nie powinien wchodzić tym skoczkiem, powinien zagrać D sześć, tak jak pokazuje silnik, i pozycja jest nadal dosyć równa. Ja bym zagrał goniec G pięć i tutaj jedynym dobrym ruchem jest H sześć. Biorę, wchodzę z podwójnym atakiem, hetman się musi wycofać, biorę i hetman D dwa. Hetman D dwa, atak na skoczka. I teraz jest bardzo fajny myk, nie można zbić pionka, bo król na B jeden i skoczek jest złapany przez tego hetmana i króla. Natomiast e, wieża nie może zbić pionka, bo wchodzi F trzy i ta wieża jest beznadziejnie ustawiona, bardzo mocno atakuje i wieżę, i skoczka. E, Przeciwnik jednak zdecydował się właśnie na inną linię, tutaj wszedł skoczkiem i udało mi się tutaj bardzo ładnie go pokonać. W tym miejscu rywal się poddał i jestem z siebie naprawdę dumny, że mistrza FIDE ograłem i to w takiej małej liczbie ruchów. Więc dziękuję Wam, widzowie, za uwagę, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Zachęcam do subskrybowania, komentowania i wspierania mnie wirtualną kawą. E, dzisiejszy odcinek jest bardzo krótki, ale e, no cóż, e, jestem bardzo zadowolony z tej partii, więc e, na tym dzisiaj skończymy. E, dzięki i do zobaczenia jutro.